Gwinty... Gwinty? Pff, co gwinty? Łatwe, ale jeśli chcecie je wydrukować, to już tak nie do końca, ponieważ głównym problemem okazuje się być graniczny kąt, pod którym drukarka może drukować bez podpór. Każda drukarka, chłodzenie, ba, a nawet materiał, z którego drukujemy, ma wpływ na ten parametr. Z mojego doświadczenia graniczny kąt od stołu, który po prostu wyjdzie dobrze, nie powinien być mniejszy niż trzydzieści pięć czterdzieści stopni. Każdy kąt mniejszy może generować brzydkie nawisy, które mogą nasz wydrukowany gwint cudownie popsuć. Dodatkowo w Fusion nie każdy gwint daje się regulować w kontekście pasowania. Nie wszystkie gwinty mają możliwość zmiany chociażby tolerancji, więc no tutaj sobie nie poszalejemy. I oczywiście ograniczeni jesteśmy normami. A co w sytuacji, kiedy chcemy zrobić gwint na pudełku o niestandardowych wymiarach? Co zrobić? Jak żyć? Tworzyć własne gwinty. Przecież możemy samodzielnie określić kąty trapezów czy też trójkątów. Jak? Śpieszę z odpowiedziami. Podziałamy dzisiaj z gwintem, który bez kłopotu będziecie w stanie wydrukować na w zasadzie każdej drukarce. Ważne jest tutaj, żeby wiedzieć tak naprawdę, jakie są ograniczenia tej naszej drukarki, ponieważ no wiadomo, że każda drukarka troszeczkę inaczej będzie traktować nawisy i tak jak wspomniałem, moja drukarka bez kłopotu radzi sobie z nawisami trzydzieści procent względem stołu, na mniej już nie próbowałem, bo po prostu się niszczyły te druki, więc bez sensu było marnować filament, no ale tutaj mówię, to jest kwestia waszej drukarki. Może znajdzie się ktoś, kto powie, moja tam na dziesięć stopni nawet drukuje i piękne nawisy, w ogóle nic nie widać. Zróbcie sobie testy, są pliki, którymi możecie to przetestować. Tak jak wspomniałem, u mnie bez kłopotu trzydzieści stopni idzie, czyli w, w teorii standardowe gwinty byłbym w stanie sobie drukować, aczkolwiek no mówię, no czasami zdarza się, że to będzie nieprzewidywalne i to będzie mocno, mocno uzależnione od tego, jak będzie to traktować wasza drukarka. No to lecimy, słuchajcie. Jak będziemy wykonywać taki nasz personalizowany gwint? Zaczynamy oczywiście od cylindra, który osadzimy sobie na podstawie naszego wydruku. Czyli zaczynamy od środka, no i potrzebujemy jakiegoś, powiedziałbym, cylindra, na podstawie którego to robimy. Dajmy na to, strzelam, czterdzieści osiem milimetrów, tak? Czyli to będzie wartość, która będzie podstawą naszego gwintu. Nie wiem, czy, to są, czy są takie gwinty. Wyekstrudujmy to powiedzmy na trzydzieści milimetrów, bo to będzie ta nasza baza. Kolejnym krokiem będzie utworzenie tak zwanego zwoju. Ten zwój nam będzie potrzebny do tego, żeby znaleźć ścieżkę wyciągnięcia tego naszego profilu gwintowego. Więc idziemy sobie do utwórz, następnie szukamy parametru zwój. Tu go wybieramy, osadzamy go na płaszczyźnie, słuchajcie, tam pod spodem, tutaj on musi sobie siedzieć. No i teraz jego środek niech będzie środkiem tego cylindra, to jest bardzo ważne. No i oczywiście średnica czterdzieści osiem milimetrów.
Tak, zatwierdzamy go sobie. No i teraz my idziemy z tym zwojem w górę, nie w dół, czyli na, w górę go kierujemy. I teraz tak, jeżeli chodzi o wielkość tego przekroju, no to taki byczy nie jest nam potrzebny, niech on ma powiedzmy dwa milimetry. No i domyślnie, słuchajcie, ja już tu mam ustawione, powinno to wyglądać u Was tak, że tworzy nam się taka sprężynka, no i tą sprężynkę musimy sobie skonfigurować, bo w tej chwili stworzył nam się, powiedziałbym, taki, taka śruba kulowa. Więc tak, pierwsza rzecz to zmieniamy profil na trójkąt wewnętrzny i kolejną rzeczą, którą robimy, to położenie początkowe. Nasze położenie początkowe będzie na zewnątrz. Tak, czyli zobaczcie, ten tutaj ta, powiedziałbym, sprężynka, którą sobie stworzyliśmy, ona sobie leci po zewnętrznej stronie naszego cylindra. Jeżeli chodzi o skok, no to tutaj słuchajcie, ja jestem zdania, że szybkie gwinty do zakręcania powinny być jak najlepsze. Oczywiście możecie zrobić sobie taki super, super gęsty, tak? Pojedyncza sprężynka, ona będzie się kręcić i kręcić, aż nie zakręcicie. Ja uważam, że nie ma sensu, więc proponuję, słuchajcie, żebyście zrobili trzy obroty, pięćdziesiąt milimetrów tego skoku, w zupełności to wystarczy. Tak, zmieścimy tu całkiem sporo. Klikamy w OK, mamy nową bryłę. Kolejną rzeczą, która jest nam tu potrzebna, to nowy szkic. I to będzie szkic osadzony na początku tego naszego zwoju. Klikamy sobie ten dolny trójkąt, wybieramy nowy szkic i na tym szkicu będziemy opierać profil naszego gwintu. Czy to będzie trapez, czy to będzie trójkąt, możemy sobie zrobić okrągły, to nie jest żaden problem. Ważne jest, że początek naszego tutaj profilu musi się znajdować na dolnej części. Więc słuchajcie, wybieram sobie literkę, a nawet nie muszę go tutaj pobierać, nie, nie robię literki P, po prostu narysuję trapez. Idziemy sobie od miejsca spotkania w tym miejscu i powiedzmy taki trapezik sobie narysujmy. Kluczowe będzie zdefiniowanie tutaj tego wymiaru. Powiedzmy, że mój trapez niech ma tam ze trzy milimetry. Jeżeli chodzi o głębokość, no to tutaj sobie mogę zrobić jeden, chociaż to powinien być wymiar zależny. No i tutaj wchodzą te dwa wymiary. Powiedzmy, że wasza drukarka drukuje na czterdzieści pięć stopni przy dobrych wiatrach. Tutaj robimy sobie identyczny wymiar, czyli zaznaczam ten i on się kopiuje. No i co nam zostaje? Zostaje nam ten wymiar, a dlaczego on tutaj się taki dziwny zrobił? Co my tu mamy? Tu się jakiś wymiar zrobił <laughs> gdzieś tutaj z czapy. Aha, dodał się kąt. My nie chcemy kąta, my chcemy odległość. Więc to sobie robimy równoległe, żeby tutaj nie było wątpliwości. No i wymiar. To będzie nam decydować o tym, jak głęboko ten gwint będzie nam wchodził jeden w drugi. No jeden przecinek dwa wygląda według mojej opinii całkiem optymistycznie. Klikamy sobie OK. No i teraz, jak się łatwo domyślić, będziemy stosować funkcję, którą nazywamy przeciągnięciem. Więc idziemy sobie do zakładki Utwórz, wybieramy przeciągnięcie, zaznaczamy nasz profil, no i rzecz jasna wybieramy naszą ścieżkę. Naszą ścieżką będzie ta wewnętrzna część naszego gwintu. Oczywiście to już w bryłach możemy wyłączyć sobie te gwinty, ten tutaj powiedziałbym element. I co się tutaj okazuje? Okazuje się, że ten nasz gwint wykręca się wraz z tymi zwojami. Więc musimy zrobić coś, żeby temu tematowi zapobiec. Zmieniamy tak zwany kąt skręcania. Tutaj znajdziecie ten parametr. Ustawmy go sobie wstępnie na sto stopni.
Ten gwint już nam się powinien wyprostować. Jak sobie na niego zerkniemy, o, to zobaczcie, on już wygląda dużo lepiej. Kliknijmy, że to ma być nowa bryła, czyli w operacji dodajemy sobie nową bryłę i robimy OK. Teraz musimy ustalić, jaki jest rzeczywisty kąt tego skręcenia. W jaki sposób to robimy? No, oczywiście musimy sobie zrobić szkic na końcu tego naszego elementu, czyli zaznaczam go sobie. A, muszę najpierw skończyć bryłę. Zaznaczam sobie i wybieram literkę L. Stworzy mi się nowy szkic, on będzie tutaj osadzony. I teraz na samej górze osadzamy sobie pionową linię. Może ona być konstrukcyjna, to już od Was zależy. Najważniejsze jest, żebyśmy sobie to zwymiarowali. Co my tutaj mamy? Według mojej opinii tutaj mamy sterowany osiemnaście pięćdziesiąt pięć, czyli tak naprawdę ten gwint, on nam się wykręcił niejako o sto osiemnaście i pięćdziesiąt pięć. Spiszcie to sobie. sto osiemnaście przecinek pięćdziesiąt pięć. Wam może wyjść coś innego, w zależności od tego, ile dali, jakie daliście parametry. Więc zmieniamy edytuj element i dodajemy tutaj kąt skręcenia jeden jeden osiem przecinek pięćdziesiąt pięć. Zatwierdzamy Enterem i nasz gwint się wyprostował. Nie widzę, czy to już jest na pewno pionowe, więc słuchajcie, fajna rzecz. Możecie sobie na szkicu kliknąć, prawy klawisz myszy i robicie sobie coś takiego jak pokaż wymiar. No i jeszcze mamy tu informację, że zabrakło nam zero przecinek jedenaście stopnia, więc musimy to dodać. Więc znowu wracamy sobie do tego naszego gwintu, edytuj element, czyli to będzie sto osiemnaście przecinek sześćdziesiąt sześć. Wybieramy OK. I ten kąt powinien się wyzerować. Zobaczcie, jest jeszcze tutaj taki mikroskopijny, widzę rozrzut. Idziemy jeszcze raz. To musi być na idealnie, słuchajcie. Tu musi się pojawić zero, sześćdziesiąt siedem robimy. Chyba że przestrzeliłem. Może być, że przestrzeliłem. Zobaczymy zaraz. Jest zero stopni, czyli jesteśmy prawie że w domu, słuchajcie. Wywalamy sobie te zbędne rzeczy, te zbędne elementy naszego gwintu, więc proponuję wykorzystać sobie funkcjonalność, która nazywa się podziel bryłę. Zaznaczamy tutaj nasz stworzony gwint, wybieramy tą powierzchnię, obcinamy go i robimy dokładnie to samo z drugiej strony, czyli zaznaczamy gwint, wybieramy powierzchnię i obcinamy ją. Klik OK. Teraz której bryły nie potrzebujemy? No tej i tej nie potrzebujemy. No to co? Proponuję, słuchajcie, zwielokrotnić sobie ten gwint, żeby on był mocniejszy, tak? Czyli żeby ten gwint zakręcając się, on był szybki, żeby to się stało bardzo szybko, ale żeby było mocne, żeby było jak najwięcej tych zębów, które będą trzymać nam te dwa elementy ze sobą. Więc najlepiej po prostu zaznaczyć sobie tą naszą bryłę i zwielokrotnić ją poprzez szyk kołowy. Czyli wybieram sobie szyk kołowy, wybieram tutaj, że ma to być bryła, zaznaczamy ją, osią obrotu będzie nasz cylinder. No i proponuję, słuchajcie, cztery sztuki. Zobaczcie, jaki bardzo ładnie gęsty gwint nam wyszedł. Możemy spróbować z pięcioma. Pięć też będzie ok, z tego co widzę. Jeszcze nam zostaje miejsce. No to możemy zrobić pięć. To od Was zależy, jak tutaj będziecie to robić. Chociaż cztery będzie ładniejszy, <laughs> wydaje mi się. Jeszcze sobie wrócę, edytuj szyk kołowy. Powiedzmy tak, cztery jest zdecydowanie fajniejszy. No to co? Łączymy ze sobą te bryły, czyli zaznaczamy je wszystkie, wybieramy kombinację.
Wybieramy połączenie i klikamy OK. Powinniśmy otrzymać pojedynczą bryłę, to jest ta bryła. No i dobrze, mamy gwint zewnętrzny. No to powiedzmy, że teraz na podstawie tego, co już mamy, zrobimy sobie gwint zewnętrzny, do którego będziemy tą naszą śrubę wkręcać. Więc potrzebuję nowy szkic bazujący na tym podstawowym szkicu. Klikamy sobie nowy szkic, wybieramy literkę P, klikam OK. No i teraz potrzebujemy dwóch offsetów. Wybieramy literkę O, odsuwamy o ten nasz luz. W zależności od tego, jak drukuje nasza drukarka, tutaj ten luz sobie ustawiamy. Może to być zero jeden, może to być zero dwa. Zróbcie test i wydrukujcie, spróbujcie, że tak powiem, zrobić sobie ten test. Tutaj mamy o zero jeden w tą stronę, no to dodajmy sobie tą zewnętrzną część o jakieś dziesięć milimetrów, czyli znowu offset od tej linii na dziesięć milimetrów sobie jeszcze odsuniemy. Klikamy sobie OK. No i teraz potrzebujemy zrobić wyekstrudowanie, przypominam, literka E na nie dziesięć, na trzydzieści chciałem. Klikam edytuj element, trzydzieści milimetrów. No i dobra, mamy bryłę, mamy ten szkic, ale potrzebujemy jeszcze tego szkicu, żeby go sobie wyciągnąć. Z tym, że zanim go wyciągniemy, potrzebujemy zrobić offset. Znowu na ten luz, żeby ten gwint na pewno nam działał. Więc proponuję, słuchajcie, zrobić sobie nowy szkic na tym profilu. Wybieramy sobie P, bo chcemy z niego skorzystać. Zaznaczamy go sobie, robimy OK, robimy offset. No i oto zero przecinek jeden powiększamy go sobie, żeby ten profil był odrobinę większy. Dajmy oddechu temu gwintowi, tak żeby on miał się gdzie, że tak powiem, podziać. No to co? Zaznaczamy sobie jeden szkic, zaznaczamy sobie drugi szkic. Potrzebujemy naszej bryły dwa, żeby nam się ta, o nie, bryła jeden, o, bryła jeden. Wybieramy sobie przeciągnięcie. Klikamy sobie tutaj ten nasz profil, którym będziemy ciągnąć. No i znowu wykręciło nam się to standardowo. Tą bryłę jeden możemy sobie usunąć. No i zobaczcie, teraz znowu musimy zrobić ten myczek z obkręceniem. To było sto osiemnaście przecinek sześćdziesiąt sześć. Chwilę tutaj Fusion będzie musiał sobie pomyśleć. Jest idealnie na wprost. Zatwierdzam Enterem. Mamy to. No i musimy powtórzyć tą operację, czyli wybieramy szyk kołowy, zaznaczamy, że jest to element. Wybieram moje przeciągnięcie, wybieram oś obrotu, mój cylinder i cztery sztuki. Wybieramy OK. No i słuchajcie, mamy dwa nasze gwinty gotowe. Możemy sobie jeszcze sprawdzić przekrojem, zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. I zobaczcie, niezależnie od tego, jaką będziecie mieli drukarkę, możecie sobie swobodnie w tym momencie drukować wasze gwinty. Ba, możemy wrócić tak naprawdę do pierwotnego tutaj szkicu i zmienić sobie ten parametr. Nie wiem, będziemy chcieli zrobić trzydzieści milimetrów. Wybieram trzydzieści milimetrów, kończę mój szkic.
No i nie wiem, czy to zadziała, bo w gwincie też by trzeba było to zawrzeć, a teraz to może być nie do końca działające, ponieważ gwint nie był powiązany z tym szkicem i pójdzie na zewnątrz, dokładnie. Także musiałbym teraz zmienić parametry naszej, naszego tutaj zwoju. On by w tym miejscu musiał mieć średnicę trzydzieści milimetrów. I teraz już to powinno zadziałać. Trochę tu Fusion musi sobie pomyśleć, ale właśnie to jest zaleta modelowania parametrycznego. To zawsze powtarzam, że <clears throat> my, bazując na szkicach w pełni zdefiniowanych, powinniśmy mieć możliwość generowania właśnie takich wspaniałych rzeczy. A, racja, bo zmienią się kąty. Dobra, nie było tematu, słuchajcie, to by trzeba było e, dużo więcej energii w to włożyć, żeby to zadziałało, bo jeszcze trzeba by powiązać ten kąt wykręcenia się tak naprawdę z tym, co tu się dzieje. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj krótko. Mam nadzieję, że wyczerpałem Waszą ciekawość związaną z gwintami. Dla mnie to jest o tyle ciekawe, że mając tę wiedzę z dzisiejszego odcinka, będziecie w stanie sobie bez najmniejszego kłopotu tworzyć własne gwinty i je drukować. Oczywiście, bardzo wielkie podziękowania dla patronów, dla tych z Was, którzy nie chcą być patronami z jakiegoś powodu, nie chcecie kolejnych abonamentów, ale wyjdziecie z założenia, że kurczę, fajny ten odcinek, a rzucę mu piątaka na kawę, to bardzo serdecznie zapraszam na Suppi, gdzie możecie rzucić piątką, bliczkiem, jeżeli znajdziecie chwilę, to bardzo serdecznie zapraszam i z góry oczywiście dziękuję. Tymczasem zbieram się, widzimy się już niebawem. A, podziękowania dla patronów były? Chyba były. A jak nie, to jeszcze raz bardzo dziękuję patronom za patronowanie. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!